Widzowie, dzisiaj będziemy grać na Zamkowicach. Wy jeszcze nie znacie tego świata, więc was oprowadzę. Jakby co to jest mój dom? Ocencie w komentarzach w skali do jednego do dziesięciu. Polecimy teraz. No tutaj tu nic prawie nie ma, bo dopiero co zbudowałem prawie. No tu jest tylko mój pokój. Nic tu nie ma. Jeszcze. A tutaj... Czekajcie widzowie. Jakichś chłopów zaproszę. Jednego gościa, który jest tutaj ze mną. Tutaj jeszcze nie wiem co będzie, ale ok. I nie zginę. Pójdziemy teraz do Andrzeja domu. Tak wygląda mój dom. Tak, proszę Państwa. Lecimy teraz do... A, to moje Lambo i Tesla, a to jest Andrzeja. Doskoczę, doskoczę. A tu jest Andrzeja, no to powiedzmy. Magazyn. Schab, mięs, mięcho, chlebo, nie wiem, nie wiem jak to się nazywa, miedź, żelazo, mi, potki, drewno, złoto i emeraldy. No to nie były emeraldy akurat. Choinka. A tu jego rzeczy. Tak wyglądają. Nie wiem, czy widać, ale tu są moje rzeczy. Kowadło, coś tam widzicie na pewno, więc... Tutaj akurat nic nie ma. A na drugie piętro swój portfel, nic prawie nie wiem, czy widać, na pewno nie widać. Dobra, gdzieś w tym innym odcinku pokażę. Teraz się zajmiemy moim magazynem. Co, co? Mam glowstone.
Jest zablokowany, ale nie ma go.
Czekajcie. Czekajcie, widzowie. W sumie to my, ja już tutaj zrobiłem otwory, ale weźmiemy sobie, o, i to będzie najlepszym sposobem. Pójdziemy teraz po drewno. A drewno to powiedzmy mamy daleko. Nie no, za murami, ale co, no to, no te drewno jest, ale nie o, nie o takie mi chodzi.
O Boże, najgorsza rzecz, która tu jest. Zaraz wam pokażę, widzowie. Czy wy to widzicie? Otchłań, otchłań, otchłań. Jak ktoś tam spadnie, wiadomo, co się dzieje. Cia, cia, ciucia. A co ja tutaj mam? No, fortunka. Dołączasz?
Próbuję.
Jakby ktoś nie wiedział, gram na Xboxie Series X. A w kolejnym odcinku może zagramy sobie w, F, w F C dwadzieścia pięć. Bo, dos, bo dostałam na urodziny.
Trzy lata
Czyli dwudziestego szóstego grudnia.
i pewnie będą pytać o tablice.
Co?
Pewnie w drugi grudzień będą chcieli do ciebie przyjść.
Dobra, widzimy się, jak skopię drewno. Dobra, widzowie, już po krótkiej przerwie wracam do domu, bo musiałam zebrać drewno, mówiłem. A i polecam wpadać na mój kanał, czyli na Phoenix F trzy K. No ale polecam.
Możesz usunąć trochę młodej?
Nie. Mam dwa. Mam dwa te mody, więc
Tak, ale muszę jedenaście ileś M B pobrać.
N B.
O.
Ja drewno sobie włożyłem, a to nie miało. A ja nie miałam wkładać drewna, tylko je wyjąć. Hop, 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 hop. No nie! Musiałem. Czy ja naprawdę się tepam na dach? Zajdę.
Mm.
Happy, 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 happy. Wy nie znacie niestety tego świata. Ale i tak dla was, widzowie, potem stworzę nowy świat, żebyście wszystko wiedzieli.
To przynajmniej do tego nowego świata będę wiedziała.
No na trochę, bo potem dodam mody.
O!
<laughs> No. Jutro może na... A nie, to nie będę mógł. No ja. Ale jutro nagram może, jak będę grał w F C dwadzieścia pięć. Jeszcze nie wiem. A, jak będę miał nowy kanał, to też na niego będę zapraszał. Będzie więcej, będzie więcej robienia rzeczy na drugim kanale. Nie wiem, czy będzie fajny dla was odcinek, widzowie. Po prostu robię dzisiaj magazyn. Zazdroszczę, zazdroszczę Wojanowi, że ma takie duże miasto, ale ja niestety nie umiem tak robić jak Wojan.
No bo to jest to sam używa kreatywami.
Ja nie używam.
No tak, no no, no.
Trochę to sobie potrwa, ale mam nadzieję, widzowie, że będziecie, że wam się spodoba.
Czy możemy nowy świat stworzyć?
Nie. Happy, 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 ha. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu.
A wungiel.
Pomocy mi komentarze tyle modów tam. Po co ty na własny tyle modów dodajesz?
To są dwa mody. Dwa. To, to nie wiem, o co ci chodzi, ale ok. Na pewno dla ciebie nie będę żadnych usuwać modów.
Bo ja mam tyle się więcej. O dziesięć procent więcej na ogólnie.
Idealnie mi starczyło. Dobra, widzowie, zrobię ten jeden kawałek i zagramy na nowym świecie, bo ten się uparł.
Poprzedniego nie mogę załączyć przez te dwa mody.
Dwa mody ma zepsutego Xboxa.
Tak, ci mogę pokazać, jaki on jest przegrzany.
No właśnie. Zrobię, widzowie.
Jest przegrzany, jest na pięćdziesiąt tysięcy procent. Więc zanim, zanim będzie będzie dum kropka p l.
Dobra, widzimy się, jak stworzę nowy świat. Dobra, już widzowie. Jesteśmy na Lucky... No miał być normalny świat, ale wlazłem jednak na Lucky Bloki. Se... No nie, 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 nie.
O!
Mary... Tak zrobimy, że będę musiał lawitować. Tak. Kulko. Kulko, no nie! Zniszczyłem ją, jest. Au. No chodź.
To do ciebie dołączył.
La, la, la.
Cześć!
O, Lucky Block. Szybko, szybko. Skrętoskłon.
Miki, bo mam ochronę od wybuchów cztery.
Okej, ja idę na drugi koniec świata. Au.
A mi dasz pięć kraty, bo też kurwa z tobą.
Widzowie. Mam diamentowe. Ej, wiesz, że mam diamentowe rzeczy?
No dobra, ale tak nie od...
Nie! Nie! Dobra, umarł. Teraz ty.
To nie ja.
To, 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 które pierwszy? Dobra, ty umarłeś. No chodź, no chodź. Essa.
To chyba pójdę.
Znów tyle. I jakby co na koniec robimy walkę. O nie, uncoming!
Miki,
Uncoming! Będzie wybuch.
Miki, mam netherytowe sety.
Nie wiem. Myślisz, że ja nie mam? A no, w sumie nie mam. W sumie nie mam.
A ja netherytowe.
No nie, a ja nie mam. Ja w ogóle jeszcze, ja w ogóle jeszcze nie mam seta.
Więc jak będę miał netherytowe sety dwa, to ci dam.
Nie, nie możemy sobie dawać, bo na końcu wojna. Nie wiem, po co ja to zbieram, ale okej.
Co to znaczy? Miki, mamy Wojanowice u siebie. O, chyba sobie.
Co?
O.
O mój Boże! Jak ja szybko kopię! Mam pyta...
Pomóż.
Ja mi pomóż lepiej, bo ja tutaj se zaraz umieram.
Nie, nie No ja też.
No wypłyń!
No próbuję. Dobra, zginąłem.
No ja właśnie ci wykopałem.
Czy to nie wykopałem?
Na tym ja nie potrzebuję. Okej, lucky.
Nie. Masz.
Jak, jakby co, ja sobie wkładam, ja, wkła- ja zajmuję sobie yy, tą skrzynkę.
Miki, chodź sobie zobaczyłam na Żółwie. No, no.
<laughs> Znów lata.
A
Nie!
to chyba super.
Widzowie, tutaj naprawdę się dzieje.
No tak, to zaraz chyba oszaleję.
Zawsze. Po chwili na świat już zniszczony. O nie! Ej, wiesz, że mogę, mogłem zrespić Withera.
Nie mam kogo pomocy. O, mam blok.
A. Dobra, sobie wyjdę.
O nie, Miki, ja postawiłem tego villagera tego. Villagerów. Villagerów.
Villagera zres... No nie.
To lepiej zobaczę tego.
Widzowie, jakby co, ten filmik będzie troszeczkę trwał.
O Jezu, Miki, to co ty postawiłeś?
No dobra, dawaj, mamy, mamy pięć minut na uzbrojenie.
To chyba se ale Miki? Coś nie fajnego z tego. A czemu pięć minut?
No bo nie będzie tak długo trwał film.
To drugie otwieranie?
Dobra. Dobra, widzowie, nie wiem, czy to wy zauważyliście, ale tylko ci po...
Miki, chyba nie jesteś tylko na T N T. No czemu? Jak nie ma?
Znów zginąłem! Widzowie.
Ja też.
Dobra, proszę. Nie no, jakiś creep, creep, creeper, Jezu, creeper. Boże święty.
Tak. Mam szybkość. Nie, nie, nie.
Kreska, kreska, szybko.
Miki, mam środki? Nie. Chyba sobie jaja robicie, że mam to.
Nie no, ty chyba se jaja robicie. Że właśnie tego pillagera zrespiłem z wolno. Szybko, szybko. Nie, woda.
Miki, to właśnie ja
Woda. Woda. Wykop to. No wykop. Blob, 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 zostaw mnie, błagam, błagam.
Miki, ja mam Nie mam jak sobie.
B. Nie! Nie! Czy moja skrzynka przeżyła? Przeżyła. Uff. Dobra, widzowie, zaraz zaczynamy walkę.
Miki powodzenia.
Nie! O. Mhm.
Więc Miki lepiej sobie wybieraj.
Mhm. To umrzeć na wysokości.
Dobra, Miki, pozwolę ci
Nie. Ameno. Nie. No dobra, widzowie, ja się tak boję. No nie, co ja gadam?
No nie!
Ameno, ameno, Sywenia. Ty nie masz nawet diaksowej zbroi?
Miki, widzę wioskę.
Ale czy ty naprawdę nie masz nawet diaksowej zbroi?
No.
No to, no to klikaj te lucky bloki, lucky bloki. Au.
Ja żelaznego golema. No nie!
Ała!
Dobra, ja to wszystko skrzynkę.
Dobra, ale ja tu, ja to zaklepałam, tam gdzie jest kobel. Dobra, Kuba, jeszcze tylko mamy, dobra, dwie minuty jeszcze.
Miki, nie możesz podejść do góry, bo wezmę świnię. Skrzynkę.
No dobra, ale zbieraj. Nie no, szalker znów.
Żeby nie...
Naprawdę? Coś jest. A, jest to. No.
Nie.
Ameno. Ameno, a Stevenia, Stevenia. Tam golem kogo? A, oncoming.
Trud.
Jakby co, jakbyś wiedział. O nie, chicken. Chicken bomb!
Chicken, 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 nie,
No nie! Mm.
no pomocy!
Axolotl. Znów jakieś głupie... Co za jaja?
Miki, po co skoczyłeś nowego? Pomóż!
Zaraz. Nie! Miki, ogień.
Co? Co, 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 co? Co, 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 co? Dobra. Wykopię tylko te lucky bloki. I zaczynamy. Low, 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 low. Super, to jest odrzut, więc bez sens. Dobra. Nie, nie. Pali się do mnie. Eee, Michael, co do Miki? Dobra, gdzie jest? Gdzie moja skrzynka? Moja skrzynka, Boże.
Miki, jeden problem jest tak na dole.
Naprawdę nie mam klaty? Dobra, jedyna klata, która mi... Ma... Dobra, czas wychodzić.
Miki, mam złote jabłko.
Dobra, czekaj, a, a Kuba, idę do jakiegoś miejsca i zaczynamy. No nie! Dobra, chociaż polecę. Lecimy, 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 lecimy i umiemy, umieramy. Dobra, ja się tylko przygotuję. No nie zabijaj! No nie.
To nie wiem.
Nie, dobra, ja nie mogę zużywać mojego totemu. Znów? Ameno! Au. No nie, nie ma, nie ma, nie ma!
Ale ty sam oszukujesz. Bo to jest napisane.
Nie? Widzowie nawet mogą potwierdzić, że jestem ciągle na survivalu. Lucky Bow, ale akurat nie mam tego.
No chyba sobie.
<laughs> Mówiłem, żebyś, że nie ma, że nie ma już sobie tego. Moja zbroja wygląda tak. A sobie tepnę tutaj. Dobra.
Wracaj, Kuba! Idź na...
Dobra.
Idź tam.
Ja ci muszę nie.
Trzy, dwa.
Ja ci nie mogę.
Dobra, jeszcze jeden raz. Dobra. Idź na drugą, na drugi część, na drugą część. Trzy, dwa, jeden.
O, co to?
Wiesz, że umierasz.
No to weź go kurwa.
Do trzech gramy. Trzy, dwa, jeden.
No weź go kurwa.
No dawaj. O.
Kurwa.
Dwa totemy mi.
Wracaj!
Essa. I ostatnia.
Nikt nie mamy tego.
Trzy,
Kurwa, wypuść to!
dwa, jeden.
Nikt, wypuść to!
Dobra, widzowie. To na tyle. Mm, Bardzo proszę o suby, o lajki, ale czekajcie, doczekajcie się nowego kolejnego filmu. Pa, nara.